Biała baba pod pająka, raz, dwa, trzy. Wsadziła go na zielonka, raz, dwa, trzy. Zielo kryczy, ogon zagar, matka krzyczy, wróć się zając, raz, dwa, trzy. Zielo kryczy, ogon zagar, matka krzyczy, wróć się zając, raz, dwa, trzy. Biała baba Mikołaja, raz, dwa, trzy. Pytała go do Michała, raz, dwa, trzy. Jeden duży, drugi mały, tańcowały dwa Michały, raz, dwa, trzy. Jeden duży, drugi mały, tańcowały dwa Michały, raz, dwa, trzy. Cicho raz, dwa, trzy. Wsadziła ją w bycią skórkę, raz, dwa, trzy. A wy chłopcy paśta mio, tamci Boga Mio, raz, dwa, trzy.
Jesteśmy w Dywitach na mikołajkowych klimatach, a razem z nami są te wspaniałe dzieci. Powiedzcie, skąd jesteście?
Z Gadów.
A jak masz na imię?
Ada.
Super, Ada z Gadów.
Jestem Igor, jestem Jezerczna i z Gadów. Ja jestem Łucja i mieszkam w Gadach.
Słuchajcie, powiedzcie, co tutaj robicie?
Świetnie się bawimy. Świetnie się bawimy, sprzedajemy rzeczy.
A jakie rzeczy?
Z gliny mamy talerzyki.
Pokaż.
Z gliny, orzechy. Ozdoby na choinkę.
Powiedzcie, a jak wam się żyje w Gadach?
Bardzo dobrze. Bardzo fajnie.
Super, tak?
Tak, super.
Zapraszacie wszystkich do Gadów?
Tak. Zapraszamy.
Słuchajcie, my również zapraszamy do Gadów i zapraszamy do Dywit.
I ja bym tak przebierała, gdybym takie nóżki miała jak ten zając. I ja bym tak przebierała, gdybym takie nóżki miała jak ten zając.
Dzisiaj taki przedsmak już świąt Bożego Narodzenia w Dywitach. Dzisiaj mamy 8 grudnia 2019 roku. Jesteśmy w Szkole Podstawowej w Dywitach na kiermaszu rękodzieła. Jest to takie wydarzenie, które cyklicznie jest organizowane w naszej gminie, ale dzisiaj w tym roku no, nieco innym...
Takie bardziej uroczyste.
Uroczyste, tak, w nieco innym charakterze, w nieco innym miejscu, bo do tej pory była to impreza organizowana w Gminnym Ośrodku Kultury, ale ze względu na skalę, na ilość również osób, które chciało wystawić rękodzieło, które robi na co dzień, a związane jest ze świętami Bożego Narodzenia, zdecydowaliśmy się, że będziemy je organizować właśnie w Szkole Podstawowej w Dywitach, w wyremontowanej sali gimnastycznej. I jest to wydarzenie nieco inne, tak jak powiedziałem. Mamy stoiska z rękodziełami, mamy stoiska również z kulinariami związanymi z świętami Bożego Narodzenia, ale przede wszystkim będzie więcej muzyki, więcej ducha i więcej, bym powiedział, właśnie takiej strawy duchowej związanej ze świętami Bożego Narodzenia, które zbliżają się nieuchronnie. Niedawno mieliśmy Mikołajki 6 grudnia, dziś mamy Właśnie kiermasz rękodzieła 8 grudnia, a za tydzień w sobotę w Dywitach, już w Stodole, będzie duży jarmark świąteczny związany bardziej z kulinariami, ale również z rękodziełami, na który bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców gminy Dywity, ale i powiatu olsztyńskiego i sąsiadów bardzo, bardzo serdecznie z całego serca zapraszam.
Także drodzy Państwo, zgodnie z tradycją, w tym tygodniu coś dla ducha, a za tydzień coś dla ciała. Ja również zapraszam za tydzień do Dywit.
Zapraszamy.